Nie, nie, spadaj, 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 kurde, tyle do domu brakowało. Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Banach i zapraszam was na kolejny odcinek serii G T A San Andreas. Jesteśmy w grze z powrotem i kurczę, na sam dzień dobry telefonik dzwoni, także odbierzmy, zobaczmy co tu chcą.
What's happening?
Don't try hitting me up with that ghetto babble, boy.
Officer Tenpenny, how you get my number?
O.
Ways and means, you piece of shit. You been trying to avoid me?
No, sir. I just been busy, that's all.
You're not busy unless you're doing something for us, you understand?
Yeah, loud and clear.
Nice to hear it, Carl. Call in to the donut place in the middle of Market.
Eee.
We need to talk.
O kurczę, pierwszej misji od mister Policjanta. Mamy jakieś autko, możemy mieć misję od O G Loka albo od milicji. Zobaczmy, czy ja mam tutaj jakieś auto schowane w garażu. Jest i auto, chyba Sweeta, z tego co pamiętam. Dobra, to lecimy sobie albo do O G Loka, albo polecimy sobie do... Mm, albo polecimy sobie do, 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 do policjantów. Nie wiem, co wybrać. Wiem, że na pewno muszę ściszyć sobie trochę głośność. O, jest super, zrobiłem za głośno. Dobra, to my chyba polecimy sobie tam, gdzie będzie szybciej, co będzie bliżej, zobaczymy. Lecimy w stronę jednego i drugiego, widzę. Ale to, co będzie po prostu bliżej, to sobie tam skoczymy. Chyba milicjanci będą, aczkolwiek nie wiem, czy nie chciałbym skończyć misji z O G Lokiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co wy o tym sądzicie. Napiszcie, zobaczymy, czy zgadniecie, gdzie jadę. Czy jadę do O G Loka, czy do Kapsów. Kto tam do mnie szczyla? Jakieś balasy musiały być, no. W ogóle to ja bym chciał nagrywać te wszystkie odcinki w zielonej koszulce, ale muszę sobie blue screena kupić, bo mam tylko green screena. I trochę sami rozumiecie, ta, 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 ta jak wezmę te Doritosy, no ich nie ma. <laughs> Tak, tak by to wyglądało, nie, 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 nie miałbym koszulki. I to nie byłoby, to nie byłyby hot nudesy Banacha, tylko by to było, kurczę, <laughs> nie byłoby Banacha, po prostu by się schował. O, byłoby tak, nie ma mnie, nie ma, <laughs> nie ma Banacha, głowy nie ma, nie ma. <laughs> W ogóle... W ogóle to jest śmieszne z tym green screenem. Zawsze, zawsze jak takie różne rzeczy, to mi się śmiać z tego chce, jak to ginie. Raz widziałem w jakiejś telewizji, nie pamiętam co to była za telewizja, pogodynka była w zielonych butach. Czajcie to, w zielonych butach, nie wiem, nie dopilnowali tego, rozumiem błędy, ale żeby aż tak, nóg nie miała. <laughs> To było śmieszne, ale pogodynka ładna, no. Mogłaby nie mieć sukienki. Ale nie, to z drugiej strony green screen by tam tak wyklił. No, a, i chodźmy. Między dwunastą a piątą. Eee, czyli za chwil kilka. Dobra, to, to niedaleko, to chwilę mamy, to poczekamy sobie chwilkę, no bo co mamy robić? Przecież nie, nie, nie będę czekał, pójdę sobie do fryzjera za ten czas.
E, zmienimy sobie fryzurę na jakąś inną. Mam nadzieję, że czasu fryzjera leci, leci. Dobra, także zmień, zmienimy sobie czas i ustawmy na <laughs> Blond afro. Wiem, że... Aha, ja wyszedłem! Kuźwa, co za idiota! Co za gamoń, co za bandyta wymyślił to, żeby enterem wychodzić, no. Goddammit, wszystko się enterem potwierdza! Aaaa, ludzie kochani, o co tutaj chodzi? W ogóle nagrywam na innym mikrofoniku, mam nadzieję, że wam się to jakoś podoba. Jak coś, to dajcie znak. Blond afro, jak chcę blond afro? Mam nadzieję, że będzie u mnie widać to. Miodzio, miodzio, bierzemy, kupujemy to. I tak czapkę założymy, nie będzie widać, ale czas minął, jest dwunasta, także możemy sobie lecieć. Enterem potwierdzimy, że chcemy wyjść. Mózg rozwalony. Czy będę bez czapai chodził teraz? Czy mi się wydaje, czy bez czapai będę? Tak, będę bez czapai chodził, dobra. Eti, potro... Chciał mnie potrącić. Wyjdziesz do mnie? Chodź tu. O! Uderz... Ty faja miękka jesteś, nie facet. Jak spierdzielił. Dobra, nieważne, idziemy do O G Loka zrobić misję. Czy to damy radę? Tak.
Hey, excuse me.
Na menedżerskim szczeblu.
Loc around here?
What? Who? You want fries with that?
Loc. Is he available for communication?
Who? Loc?
Man.
Oh, you mean Jeffrey. <laughs> Yeah, our appliance technician called in sick, so Jeff, Loc, he got promoted.
So?
So? He's out back cleaning the fryer.
Hey, what up, Loc?
C J, what's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust.
So you happy now, homie?
Happy? Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get it there for nothing. Motherfuckers always wanna keep a nigga down. And that C P O, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man. He covering my style for real.
Heavy? Man, he five foot three.
But that fool's strong. Man, we gotta take him out. He done blackballed me, man. I can't get in the game no way. I told you, I'm an artist, a communicator, and nobody can even hear my message. He going around telling everybody I'm whack.
Well, he obviously ain't heard your new shit. That shit is outrageous.
That's what I'm talking about, man. Down with a frown, on the tail, a sad clown.
<laughs> All right, so what you want me to do?
I want you to take that motherfucker out.
Kill him?
Well, I ain't mean date him. Listen, he gonna be attending some award ceremony, and that's the only time he leaves dog side.
Uuu, będzie misja! Jeden z kierowców menadżera Mad Doga wpadł na przekąskę do Burger Shota. Okej, dobra. Gdzie jest ten Burger Shot? Bierzemy sobie... Nie wiem, co to jest za autko, co mi przypomina. Nie wiem w sumie, co mi to autko przypomina. Troszkę Civica mi przypomina, ale pewnie nie, to pewnie jest... Pewnie tylko moje jakieś takie wydumane, że mi to przypomina. Napiszcie w komentarzach, jakie autko wam przypomina ten samochód, a my pojedziemy teraz po tego kierowcę tutaj, żeby zabić go, kogoś tam, coś tam zrobić, jakieś złe rzeczy. Jesteśmy przecież złymi ludźmi, złymi mordercami. Teraz takie pytanie, czy może być dobry morderca? No nie mam zielonego pojęcia. Ale w ogóle co tam u was? Jak tam wam dzień mija? Ja muszę powiedzieć, że dzisiaj trochę się wkurzyłem, bo się napracowałem nad filmem, e, który... Napracowałem się, nie? Przy... Po prostu tyle. O, telefon dzwoni. No.
Oh, Lord. What's up now, man?
One of Mad Dog's chauffeurs just left the burger shop across town. Said he was headed over to the music award.
Good looking. I'ma see if I can catch up with him.
Okej, dobra. Tutaj mamy być.
You been slipping again.
Hey, what the fuck are you playing at?
<laughs> Ja miałem uszkodzić, a to tylko po prostu... <laughs> Ja sobie podbiegłem i go wyrzuciłem z samochodu. Gitara, dobra, zaparkujmy tutaj.
You really get to know the toilet?
Zaparkuj samochód w taki sposób, aby... Okej. Okej, okej, dobra, jesteśmy w szyku, to lecimy, bo ja blond czupryna leci. Ale dobra, dokończę, co wam mówiłem, bo nagrałem sobie filmik o właśnie o tym mikrofonie, polecam na głównym kanale, żebyście wpadli i obczaili. E, no i nie mogłem go u siebie na grupie ani Facebooku udostępnić, bo Facebook padł i to mnie strasznie wkurzyło, bo chciałem jak największej ilości osób to pokazać,
Congratulations on your award. You must be thrilled.
Yeah, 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 yeah.
a nie mogę, bo się nie da nic wrzucić, takie a.
I, I like to thank my fans, my mama, and my dealer.
Hold position in the middle of the motorcade until we get to the award show. Stick close and let's roll.
Trzymaj się blisko, jazda, okej, dobra. Utrzymamy się w szyku. Kurwa, jesteśmy tacy znani, że możemy nad tym czerwonym przejechać. A tu moje autko stoi. Ej, ja mam nadzieję, że to autko moje zostawione nie, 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 nic nie zrobi, że zepsuje. O, dobra.
Keep frosty, guys.
Siema. Siema, mordo. Okej, zatrzymam się. O, idą, patrz ta jaka ochrona. Los Santos, oczywiście bluzy L A, takie typowe, nie? Hello, laska. I hello, gościu, którego mam zaciukać. Hello.
Hey, man, take me back to Dog's Mansion.
Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean.
No ten...
O yeah! <laughs> Nara. Na południu jest pomost, dobra. O ty! Oni próbują... Ej, nie krzycz tak laska, jak ci mówię, ty masz tak nie krzyczeć. Masz tak nie krzyczeć, bo ja ci tak każę, więc ja sobie po prostu jadę na południe, żeby wyskoczyć. Ja zawsze miałem problem z tym, że zawsze jak skakałem, to zawsze coś się tutaj wydarzywa- wydarzało, że nie mogłem skoczyć tak jak chcę.
Who the fuck are you? Where's my usual driver? Unlock this fucking door. I can't fucking swim, you fucking psycho. Ah, so I've heard. What you want?
Dobra, mam nadzieję, że teraz się uda skoczyć.
Mother, shut up!
Dobra, jest pomost i lecimy. Utrzymaj prędkość do końca pomostu, a następnie wciśnij Enter, aby wyskoczyć. Dobra. Go! <laughs> Ja też wpadłem do wody! <laughs> No właśnie, o, proszę cię wodzie, naciśnij klawisz ruchu. Okej, dobra, szacunek, tych zabiłem tam. <laughs> O Boże, sam do wody też wpadłem, za późno kliknąłem. Mm, pływać pod wodą, przytrzymaj wciśnięty klawisz lewy shift. Dobra, no spoko, kminie, kminie, pamiętam jak się pływało. Dobra, mm, ej, teraz widzę, że to tu, to jest wkurzające. Muszę to, tego się pozbyć, bo tu kurwa siurek jakiś jest taki, no nie podoba mi się to. Muszę, muszę coś z tym zrobić, bo to takie wystaje. Wezmę to za niżej przyczepię, będzie lepiej może <laughs> wyglądało. Raz, gr, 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 drapię sobie po słuchawkach. Mm, dobra, zrobiona. Lecimy chyba znowu do O G Loka, bo tutaj jest blisko mm, O G Morda Loc. Mm, nie lubię go, nie lubię typa, szczerze mówiąc, nie przypadam za tym. Wy lubicie O G Loka? Jaki jest wasz ulubiony bohater, oczywiście poza C J-em? Bo ja lubię C J-a, lubię też... Um, kogo ja lubię? No Cezara lubię, na razie więcej nie mogę powiedzieć. I z samej fabuły jak na razie Big Smoke też jest spoko, ale na razie nie będę ni-, może nic więcej spoilerował, bo to w sumie w sumie nie w tym rzecz, także chodźmy teraz do naszego tutaj mm, O G Loka, wykonajmy dla niego kolejną misję, a jak nie, no to do Mister Policjantów pójdziemy. Chociaż tutaj właśnie też może być tak, że on... Nie, bo tu jest zła godzina!
Yeah, this is Jack.
Nie chłopie, tu zła godzina! Nie, nie... Ej, policja nawet nie ma. O, K-Rose, bardzo lubię to radio. Jakie klimatyczne. Na, na wieś można sobie pojechać tym i, i będzie miło. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, co tutaj mamy. Czy mamy tą misję do zrobienia teraz, czy nie? Jest, siema!
Hey, fuck you, man. And I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch.
Hey, hey, what's up, Lo?
Technician ain't gangster. That's what's up.
I heard that.
Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get hurt.
Okay, so what's the plan?
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic.
All right, so what you want me to do?
I want you to get ready for the party and get some girls, man.
Okay.
Get some real fly girls, you know what I'm saying?
Yeah.
The ones in the bikinis and shit in the
Mhm, licencję,
Uh-huh.
videos.
mhm, Mhm.
That's what I'm talking about. I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families, like Moses, only keeping it real.
Mhm. Te kocie ruchy!
You said it.
<laughs> You know what I'm saying?
<laughs> Te kocie ruchy. Załatw sobie nowe ciuchy i wpadnij do fryzjera, a następnie wpadnij na imprezę do domu O G. Okej, to weźmiemy sobie to autko, weźmiemy też nowy samochód. Mm, załatwmy sobie najpierw nowe... E, no, no, nową fryzurę, bo no już się przefarbowałem na blond, ale no każą zmienić fryzurę. Siema mordo, witam, witam cię. Pamiętać, lewy shift to jest potwierdzenie. E, blond wycinka, wysokie afro, dajmy blond wycinkę za pięćset pięćdziesiąt na drogo, na, na, na bogato oczywiście, nie? Okej, bieremy to, potwierdzamy to, pięćset pięćdziesiąt zapłacone. Wierzcie, no, ale laseczki muszą się zgadzać, więc wszystko musimy tutaj zrobić. Cyk, cyk, bum, bum, malinka. E, lecimy teraz zmienić sobie ubranie. Mm, zobaczę na mapie szybko, gdzie jest najbliższy jakiś ciuch, coś tam. Wiem, telefon dzwonił, zaraz go odbierzemy. Z ciuchami będzie tutaj najbliżej chyba, nie? Um, ale też będzie przy Grove Street. To sobie polecimy tutaj do Grove Street po prostu. Mm, i, i sobie tam zrobimy, no co tam?
Hey, C J, word up, G.
Hej, O G!
Hey, Lo.
This party is jumping. We got a gang of crazy ass bitches in the house. You coming over, homie?
Uh, I don't know, man. I had some plans tonight.
But we had a big disaster. I won't be rapping. My mic's broken.
Ah, okay. I'm gonna come over right now, then.
Okej, dobra, to co, Le- lecimy do O G. Nie będzie rapów, bo mu mikrofon zdechł. To, także super. <laughs> Nie chciał słuchać jego rapów. E, dobra, lecimy sobie, tak jak mówiłem, zmienić ciuszki. Bo tutaj kazali, wpadamy potem na Bibę, na Wiksę, na Waksę, na, na jakąś imprezę, parapetówkę, domówkę, jak zwał, tak zwał. Jak mówicie na imprezy, bo jest mega różne, e, mega, mega dużo różnych nazw tego. Pamiętam kiedyś, ja ogólnie to nie jestem imprezowy, tak, tak nawiasem mówiąc. Ja, ja jestem taki nudny chłop, ja lubię sobie w domu posiedzieć przy komputerku, no bo co ja się będę, kurczę, wysilał. Ja teraz muszę parę razy z domu wyjść mm, i ja już to widzę, że to będzie niefajne dla mnie. Eee, także, o Jezu, no, no. Chociaż czasami tam z niektórymi ludźmi to lubię wyjść, no. <laughs> A nie będę mówił czemu, dlaczego i z kim. Tajemnica Banacha. Eee. Czasami lubię sobie powychodzić, mm, ale bardzo, bardzo rzadko, bo po prostu, no, gdzie jest, gdzie jest lepiej jak nie w domu, no? Powiedzcie mi, gdzie jest lepiej jak nie w domu? W domu macie wszystko, macie komputer, macie ciperki, macie energetyka, macie yerbę. A poza domem to macie tylko chłód i nieprzyjemnych ludzi. No po co wychodzić? Dobra, ubierzmy, w sensie zdajemy mu tylko machę to.
I może koszulę mu jakąś założę, jak idziemy. Eee, tułów, zobaczmy co tutaj. E, zielona bluza, biała t-shirt, zielona koszula. O, to sobie polecimy w koszuli zielonej. Okej, dobra, niech będzie zapięte, no, no na imprezę. To spodnie ma jednorazówki, także niech będą. Znaczy jednorazówki, wielorazów, wielorazówki. No i zdejmę tą, tą chustę, no bo na imprezie, żeby kobiety widziały jego pełne oblicze, pełną jego twarz. Więc po prostu zdejmijmy nakrycie głowy. On tutaj miał... Mm, czer-, czapka kierowcy. Aha, to nie mogę, czekajcie, to było gdzie indziej, gdzie tutaj? To było w okularach? Chyba w okularach. Mm, zielona chusta. Nie, ja kliknąłem na czarną, ja chcę, myślałem, że za, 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 za szybko klikam, no za, zawsze to mam. Ża- żadnej chusty, bro. Żadnych chusty, mordo, po prostu sobie weźmiemy nyga, zdejmiemy to, zabawne okulary, nie mogę nic zrobić. A mogę coś tutaj nakrycia tułów? No muszę chyba w przymierzalni u siebie na chacie to zdjąć. Dobra, tu mogę jedynie to, to zamienić na coś innego, chyba że nie zauważyłem jakiejś opcji. Dobra, to polecimy po prostu w koszuli i wskoczymy do O G Loka na imprę. Mam nadzieję, że będzie dobra impreza, że wyjdziemy stamtąd z fajną laseczką, bo kurczę C J potrzebuje, bo to jest pies na kobiety, prawda? Dobra, jesteśmy. Coś słaba ta impreza, nie? Między szóstą a dwudziestą. Kurde, spóźniłem. Między dwudziestą a szóstą. Spóźniłem się parę minut. Dobra, zrobimy tak, że zapiszemy sobie tą grę kilka razy i wskoczymy do O G Loka. On widzę, że tutaj ma regularnie imprezy. E, to imprezowy gościu. Dobra, czyli musimy skoczyć o parę godzin. To ja sobie tu pozapi-, zapiszę dwa razy i będzie już, e, dwudziesta. Tak mi się wydaje, że zapiszę dwa razy, nie? I będzie dwudziesta, powinna być. No i jesz-, jeszcze raz, jeszcze raz, bo nie wiem co ile godzin. Widzę, że co sześć skacze, także okej, jest północ, także o północy idealna pora na to, żeby wbić na imprezę do naszego ziomka po drugiej stronie ulicy. Halo O G, halo O G, halo, halo, dzień dobry, domu, domowy menażer.
Yeah, yeah, yeah. It's your man O G Loc in the house, baby. And I'm gonna drop it down for all my real gangster niggas, all my gangster bitches. Speaking about gangster, look at my man C J right there. C J, one love, nigga, one love.
Low. Thought the motherfucking mic was broke.
Yeah, yeah. Let me hear you say,
Hey, hey, what's up, homie?
What's up, Ryder?
G, all the homies in the back, man, away from this whack music.
Man, I feel you.
it's no kids, no, no joke, no joke.
Come on.
I'm the man in the place. Punch you in the face, a gun in my waist. It's low, baby.
Damn, man, this lyrics is horrible.
That dude needs some work, man.
Hell yeah.
What up, fellas?
Hey, what's up with you, baby?
So you back on the block, huh?
Hell yeah.
You a real killer, huh?
What he done that I ain't, huh?
Let's stall him out, nigga.
Man, relax, man.
Hey, a Ballas posse's about to run up. They're headed up here right now.
Looks like we backed them ballers against the wall, huh?
Hey, C J, strap up. It's Grove Street.
Grove Street! Lecimy!
Shit, I go round up some homies.
Okay, get some cars, block the road. The rest of y'all get heated.
A O G co, będzie z nami walczył, czy nie?
Oj, zarysował auto! Ty nyga zarysował. O, jadą balasy. O, już strzelanie, dobra.
Pick your position. Carl, get some cover. Jump on them fools.
Bum, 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 bum. Najgorsze jest to, że... O, dobra, jest jak, jakaś broń, dobra, to to jest to, bo ja, ja mało broni miałem. Nie przygot... Ile ty będziesz tam żył? Weźmy, kucnijmy, bo tutaj zaczynają mocno mnie pukać. Ej, nie, nie, nie siada, tak? Dobra. Pobiegniemy sobie tu, proszę bardzo, tu pana zaciukamy.
Put it on that guy.
Tutaj pana. Siła gangu spadła, niedobrze, niedobrze. Czy tutaj macie do wybuchania coś? Nie macie. Ale tam zaciukałem pana. I tutaj jeszcze jest typ gdzieś. O, tutaj jest, dobra, mamy.
Hey, hey, look up.
Zaciukany.
More of them on the bridge.
Na górze jest więcej, pajace na górę wlazły. Powiem wam szczerze, że strasznie dziwnie się celuje w tej grze. No patrzcie, no. Strzelam i w ogóle tak jakby... O, udało się. Pięknie.
Carl, cover the alleyway.
O nie, od alejki biegną. Chodź, tatu pajace.
Oh, yeah. I'm just a mark.
Dobra, no giniesz, giniesz.
Behind us, C J, behind us.
Pomocy, pomocy, bo, bo ja, ja tu dednę. Ile ich jest? Czy jakieś serdu... O Jezu, kochany, jakieś serduszko, czy coś będzie? Szlak by to trafił. Ty, nie mam serca tu żadnego. O nie. O nie. Ja zaraz umrę, no po prostu umrę, no. No umrę, ja jestem na szota.
My sight's on him.
Nie, nie, spadaj, spadaj, spadaj. Kurde, tyle do domu brakowało, tam było serduszko, nie! Dobra, jesteśmy przy trzeciej fali.
Carl, cover the alleyway.
I teraz musimy uważać, bo ja już to któryś raz przechodzę. I Sweet zginął, i ja zginąłem, i wszyscy. Nie mogę w auta wsiąść, kurde, niedobrze, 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 niedobrze. Niedobrze, że nie mogę w auta wsiąść. Tutaj was trzeba wykosić.
Shit, I got it.
Behind us, C J, behind us.
No nie, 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 dobra.
Hey, come on, man. I thought we was banging. Roll on that fool.
Tu musimy... Kurde, czemu wyście się na mnie tak striggerowali?
Come on, man. Keep up.
Czy naprawdę nie ma innych tutaj gangsterów, tylko ja jestem?
I got him.
Put it on that guy. You wanna get...
Dobra, giń, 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 Sweet, strzelaj ty też coś, mordo.
Hey, what you waiting around for?
Got him covered.
Dobra, tutaj.
That fool out.
O nie, nie, ammo mi się skończyło, niedobrze, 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 niedobrze.
Czyżby... Niedużo ich zostało, dobra. Czy mam jakąś inną... O nie, o nie, o nie, o nie. Niedobrze, nie mam mamo. Ale życie mam chociaż, mam troszkę życia. Dobra, cho... chociaż tyle. Gdzie jest jeszcze jeden pajac? Tu jest kilka ich. Sweet, dawaj mordo tu. Sweet! Pomocy! Dobra. Jest!
Grove this King?
Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before.
Growth jest górą, jest, udało się, Boże, trzy razy musiałem do tego podchodzić.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Yeah, for sure.
Come on, let's get back to the party.
Shit, man, once Loc got off the mic, then the party got started.
Kocham to! Kocham to! Kocham to po prostu! To było takie zajebiste! Tutaj się strzelają pięćdziesiąt milionów trupów <laughs> dookoła. Oni, dobra, zabiliśmy, chodźmy na imprezę dalej. Nic się nie stało, nie? Kocham to! Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to tradycyjnie łapka, subik, komentarz i inne takie rzeczy. Dzięki wielkie, do zobaczenia i pa pa!